W Biblii potomstwo Adama i Ewy, czyli pierwszych ludzi stworzonych przez Boga, jest opisane w Księdze Rodzaju. Według tej księgi Adam i Ewa mieli troje bezpośrednio wspomnianych dzieci. Kain, najstarszy syn, który został rolnikiem. Historia Kaina jest szczególnie znana z tego, że z zazdrości zabił swojego młodszego brata, Abla, co jest uznawane za pierwsze morderstwo w dziejach ludzkości. Po zabójstwie Kain został skazany na wygnanie przez Boga, ale również otrzymał od niego znak ochronny, aby nikt go nie zabił podczas jego tułaczki. Abel, drugi syn Adama i Ewy, pasterz, był znany ze swojej pobożności i ofiary, którą złożył Bogu. Jego ofiara została przyjęta przez Boga, co wywołało zazdrość Kaina, prowadząc do tragedii jego śmierci. Set, trzecie imiennie wspomniane dziecko Adama i Ewy, urodził się po śmierci Abla. Biblia mówi, że Ewa uważała Seta za zastępstwo za